Panie kierowniku, wszystko gra?
Bardzo dobrze, pogoda bardzo dobra, boisko znakomite, także tylko wynik dzisiaj i jedziemy do Bytomia zadowoleni.
A papiery zgodne?
Tak jest, zgadza się. Przeciwnika nie wiem, bo nie znam, ale mają jedenastkę, także myślę, że będzie dobrze.
No i pięknie.
Gracjan Wilczyński, trener MKS Czarni Żagań, grup młodzieżowych. Przechodzę aktualnie staż w Odra Skrzynie Zając Bytom Odrzański u trenera Grzegorza Tychowskiego.
No to już wiemy, skąd tu się wziąłeś.
Tak.
A z ciekawości przyjechałeś na mecz, zobaczyć, jak nasi sobie radzą?
Tak, przyjechałem na mecz, bo też tutaj drużyna MKS Czarni Żagań, grupy młodzieżowe gra akurat na tych boiskach, także przyjechałem też tutaj kibicować czwartoligowej Odrze Zając Skrzynie Bytom Odrzański, gdzie odbywam staż i liczę, że chłopaki dzisiaj na spokojnie te 3 punkty złapią.
No może być trudno, bo rywal musi gonić, żeby nie spaść. To jest praktycznie mecz, który chyba przesądzi o im spadku czy utrzymaniu się. Może być trudno jednak.
Wydaje mi się, że rywal jest jak najbardziej w zasięgu. Tutaj trener Grzegorz Tychowski zawsze ma dobrze opracowanych swoich przeciwników, robi dokładną analizę z zespołem, także analizują przeciwników zarówno pod kątem gdzieś tam taktycznym, jak i gdzieś tam personaliów, więc wydaje mi się, że zespół będzie dobrze przygotowany, chłopaki ostro trenują, także wydaje mi się, że nie będzie problemu, aby te 3 punkty dzisiaj przytulić.
No to spróbujemy jeszcze wytypować wynik.
Wytypować wynik?
Może do pierwszej połowy i całościowy.
Wydaje mi się, że do pierwszej połowy 1-0 dla Odry, a koniec meczu 4-1. I 3 punkty jadą do Bytomia.
No i bardzo dziękuję.
Panowie, od początku koncentracja, żeby sobie syfu nie zrobić na początku.
I podpowiedź. W ofensywie szeroko, w defensywie do środka schodzimy kompakt, kurwa i...
Jesteśmy Odra!
Dwa pytanka. Widzę, że mecz się dobrze układa.
Bardzo dobrze, jak na początek.
No bo zawsze Odra miała te takie słabe wejścia.
Nie, wejście mocne, tylko żeby później nie osłabnąć.
Czyli jaki wynik obstawiamy dzisiaj?
5-0 dla Odry.
5-0. Piona. Oby tak było. No fajnie, że jesteście z nami i widzę, że wsparcie kibiców dobrze robi naszej drużyny. Bo zaczęło się, że jest 2-0.
Tak, cały czas.
To jak się skończy?
Mi się zdaje, że koło 7-0.
No to wysoki wynik.
Podobnie jak ostatnio, tak, jak tydzień temu.
Będzie ciężko to zrobić, bo rywal też walczy o utrzymanie.
No dokładnie.
Więc nie może sobie pozwolić na taki wysoki aż wynik.
Ciężki teren, tak. Ale tak, nie ma innej opcji.
Ale to zawsze cieszy.
<laughs>
Byliście może z Lubskiem na stadionie?
Byliśmy na wyjeździe, byliśmy w Zbąszynku, z Lubskiem teraz byliśmy tak samo u siebie, tak.
Czyli wspieracie.
Wspieramy, jeździmy na wyjazdy cały czas, cały czas.
Elegancko. No niestety w trzeciej lidze będzie dalej na wyjazdy.
Cały czas jeździmy. No nie, tym bardziej, tym bardziej.
I liczę, że się będziemy również widzieć na trybunach.
Będziemy jeździć, oczywiście. Na to liczymy, że wejdą i...
Dzięki za miłe słowo. Hej.
Dzięki, hej.
Dla Odry Skrzynie ZAJĄC Bytom Odrzański strzela zawodnik z numerem 10, kapitan drużyny Bartosz Skiba.
Trenerze, jeszcze tak nigdy dobrze się nie zaczęło.
Korona Kożuchów Kożuchów Stare Kurowo 2-0.
Dwie bramki na początku, dwie pod koniec i mamy wynik do połowy 4-0.
Dokładnie, jesteśmy agresywni dzisiaj. To jest kluczem do tego, że prowadzimy dobrze, dobrze wyglądamy i oby to potwierdzić w drugiej połowie i będzie super.
Niby jeszcze 8 kolejek do końca. Już widać metę, ale jak mówią, ostatki mogą być najtrudniejsze.
Nie myślimy na razie o następnych spotkaniach, trzeba się skupić na tym, co jest teraz i tutaj trzeba wygrać mocno i dopiero będziemy myśleć o następnym meczu.
Widziałem dobre poświęcenie Dawida Cieśli. Groziło tam kontuzją?
No, Dawid zawsze gra z poświęceniem i dzisiaj to pokazał, także zaraz, zaraz robimy zmiany, także trochę odpocznie i od następnego tygodnia jest znowu do grania.
Mieliście nosa. Jest 5-0, tak jak mówiliście.
Ale będzie 7.
No ja to,
Pan daje na 7?
ale nie chciałbym na tym poprzestać.
Szczęśliwe?
Wie pan, ja, no.
No.
No kibic by chciał jak najwięcej, prawda?
Oczywiście, że tak. Nie chciałbym na tych 5 poprzestać, niechby jeszcze, żeby poprawić tą bilans bramkowy ze Zbąszynkiem, to jeszcze trzeba 4 strzelić.
Ja bym chciał 11, żeby każdy miał po jednej. Tak.
O, to jest ciekawe podejście.
No tak, no bo przecież
To mi się podoba.
oni mają tam troszeczkę lekką przewagę. Dzisiaj nie wskurali wiele, ale my jak strzelimy jeszcze 4, to mój wynik nie musi być wcale odgadnięty.
No jest taka możliwość, no dobra rozkminka. Tego życzę naszej drużynie, żeby właśnie...
Tym bardziej, że trochę zmienił ten na młodych chłopaków, ale już... O, popatrz, zaraz. Aj, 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 aj.
Proszę Państwa, i w tym momencie sędzia główny spotkania, pan Krzysztof Brzeskot, zakończył mecz 27. kolejki o mistrzostwo czwartej ligi Grupy Lubuskiej pomiędzy Piastem Iłowa i Odrą Skrzynie ZAJĄC Bytom Odrzański. Zwyciężyli goście 6-0. Bramki strzelają.